Dzień dobry, witam Państwa po meczu siedemnastej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy pomiędzy Koroną Kielce a Górnikiem Zabrze, zakończonym wynikiem dwa do czterech. Jest z nami trener gości, Jan Urban. Bardzo proszę o komentarz po meczu.
Dzień dobry. Ja szczególnie się cieszę z tego, w jaki sposób drużyna podeszła do tego spotkania. To jest okres przedświąteczny. Wszyscy gdzieś tam mówią o wyjazdach, bukują bilety i tak dalej. To zawsze troszeczkę rozprasza, tym bardziej zespół, który jest, tak jak my, gdzieś tam w środkowej strefie tabeli i jedziesz do przeciwnika, który, no, który ucieka, że tak powiem, przed strefą spadkową, ma mecz u siebie i wiemy, że będzie chciał zrobić wszystko, aby, aby zapunktować. I, i to mnie bardzo cieszy, że nie wpadliśmy w tą pułapkę. Ta pierwsza połowa w miarę wyrównana z jednej i z drugiej strony, natomiast druga połowa to otwarcie poprzez bramkę Lukoszka i dość szybko strzelona druga, druga spowodowała, że my mogliśmy kontrolować mecz, mogliśmy grać z kontrataku i rzeczywiście, rzeczywiście tak było. Sama końcówka już chcieliśmy troszeczkę, że tak brzydko powiem, nabić minut młodzieżowca, stąd też takie, a nie inne zmiany. To też spowodowało troszeczkę chaosu, co, co bardzo dobrze Korona wykorzystała, strzelając dwie bramki. Natomiast no, wydaje mi się, że dzisiaj zasłużyliśmy na to zwycięstwo, bo tych sytuacji było jeszcze, jeszcze więcej. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania do trenera?
Krzysztof Śledziński, Czwarta Trybuna Podcast. Gratulacje, panie trenerze.
Dziękuję.
Właśnie pytanie, jak bardzo te zadowolenie z meczu, z wyniku burzy ta, ta końcówka i te rozprężenie i strata tych dwóch bramek. Czy to po prostu właśnie wpisane w tą, ten plan na zmiany, czy, czy jednak jest pan troszkę z tego powodu zły?
No nie, no była końcówka spotkania. Mamy, mamy cztery zero i stąd takie decyzje, wiedząc o tym, że takie sytuacje mogą się zdarzyć, bo, bo zbyt wielu młodzieżowców no, no powoduje to, że, że to, to nie są doświadczeni zawodnicy i często mają jakieś swoje problemy. Wiedzieliśmy i rzeczywiście sprawdziło się, natomiast nasza przewaga była tak duża, że te dwie bramki strzelone przez Koronę no, nie spowodowały jakiejś nerwowości u nas, bo, bo ten wynik był, był wysoki, ale, ale tak, mieliśmy to na uwadze, że, no, że może Korona nas zepchnąć do, do defensywy, a my będziemy tylko i wyłącznie e, czerpać korzyść z wolnej przestrzeni i z kontrataków.
Pytanie, co było kluczem według Pana do zwycięstwa? Co to była ta konsekwencja, że po prostu gramy swoje i w końcu przyniesie to, to rezultat?
Wydaje mi się, że my graliśmy dzisiaj podobnie jak w poprzednich spotkaniach. Dobrze operując piłką, szybko byliśmy w częstym posiadaniu piłki. Natomiast w pierwszej połowie wyglądało to fajnie do pewnego momentu, bo sytuacji zbyt wiele w pierwszej połowie nie było i, i o tym żeśmy rozmawiali przede wszystkim w przerwie, aby to posiadanie piłki przekształcić w większą ilość sytuacji, szukając podań za plecy obrony Korony. No ale nie, nie ulega wątpliwości, że, że to był udany po prostu strzał Lukoszka z dystansu. To nie jest jakaś nie wiadomo jaka sytuacja. I, i to na pewno nam pomogło lepiej kontrolować to spotkanie, bo, bo Korona po prostu musiała bardziej zaryzykować.
Pytanie troszkę z innej beczki. Niedawno um, rozegrał Pan, poprowadził Górnik po raz setny w roli trenera. Jak przez te, na przestrzeni tych lat Pana zdaniem zmieniał się Górnik? Czy to idzie w takim kierunku, jakiego Pan by sobie życzył?
No nie idzie, nie idzie w tym kierunku, jaki ja bym sobie życzył, bo, bo co roku są duże zmiany i praktycznie co roku budujemy drużynę. No to, no, to nie jest, nie jest, nie jest ta droga, o której, o której myślę. No bo w tym roku też żeśmy zaczęli dzisiaj dziesięciu nowych zawodników i, i, i rzeczywiście w jakiś sposób żeśmy to poukładali i, i ta końcówka sezonu jest dobra, drużyna funkcjonuje, punktujemy. No ale co, w kolejnym sezonie będzie podobna sytuacja? No może tak być, bo wcześniej też tak, też tak bywało, ale radzimy sobie, bo musimy i fajnie, że, że mimo wszystko no nie mamy żadnych problemów, a, a, a owszem, będziemy starali się doprowadzić do sytuacji takiej, aby, aby znowu polepszyć wynik z poprzedniego sezonu, mimo takich czy innych trudności. Troszeczkę mieliśmy szczęścia w tej rundzie, bo, bo no mamy już to jest drugi czy trzeci mecz, gdzie mamy tylko dwóch środkowych obrońców, którzy grają i Rafał dwa razy wydawało się, że może zejdzie i nie mamy zmiennika, bo, bo Josema jest chory, młody Szala jest kontuzjowany. W środku pola gramy dwoma, dwoma środkowymi pomocnikami, Damianem Rasakiem i, i Helebrantem i tak naprawdę nie mamy takiego normalnego y, zmiennika. Będziemy y, musieli tutaj popracować na pewno nad tym, bo, no bo i gramy troszeczkę z losem.
Rafał Szymczyk, Polskie Radio Kielce. Gratuluję, panie trenerze, tego zwycięstwa, zasłużonego z pewnością.
Dziękuję.
To był osiemnasty mecz pana z trenerem Jackiem Zielińskim w P K O B P Ekstraklasie, oczywiście w różnych klubach.
Nie wiedziałem.
No i Jacek Zieliński przed meczem mówił, że postara się poprawić niekorzystne dla siebie statystyki, bo on wygrał tylko cztery z tych meczów, cztery zakończyły się remisem, dziewięć wygrał pan, dzisiaj dziesiąty. Niestety nie poprawił Jacek Zieliński. Dla niego niestety, bo dla pana jednak tak.
Nie, nie, ja nie patrzę na takie rzeczy, nie zdawałem sobie sprawy z tego, o czym pan mówi. Tak, z Jackiem znamy się długo, bardzo dobrze. Uważam, że zrobi swoją pracę, jaką ma do wykonania w Kielcach i, i na pewno będziecie z, z jego pracy zadowoleni.
No jeszcze pana trenerski nos tu wypadaby pochwalić chyba, bo dwóch zmienników wchodzi, Ismaili i Ambrosi strzelają gole.
Mnie same bramki <laughs> nie do końca zadowalają. Oczywiście dla zawodnika jest to, jest to coś, natomiast ja, ja najpierw graj dobrze, a jak grasz dobrze, to, to z reguły bramki też przychodzą. A akurat rzeczywiście tak się, tak się złożyło, że ci zawodnicy strzelili bramki, ale nie traktuję to, to w tych kategoriach. Są takie mecze, gdzie rzeczywiście ktoś wchodzi na chwileczkę, strzela bramkę i rzeczywiście można powiedzieć tak, że, że trener miał nosa. Wydaje mi się, że w tym przypadku, w tym przypadku nie, bo, bo wiedzieliśmy, że będziemy mieli dużo miejsca, że Korona będzie musiała zaryzykować i, i przy bramce Ismaela asystę ma bramkarz, Szromnik. To też świadczy o tym, że, że drużyna gospodarzy no, była praktycznie cała w środkowej strefie na naszym boisku, bo, bo on wybiega praktycznie od połowy boiska i, i ściga się z obrońcami.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzień dobry, panie trenerze, Piotr Szczepanik, Żyjemy Futbolem.
Dzień dobry.
Na początku gratuluję panu trenerowi zwycięstwa, bo było ono okazałe i dobre.
Dziękuję.
I moje pytanie jest takie, pięć zwycięstw w ostatnich sześciu spotkaniach, to jest bardzo imponująca seria. Widać, że Górnik wrócił na naprawdę dobre tory. I jak to motyw- może zmotywować drużynę przed tym ostatnim spotkaniem z Lechem Poznań? Bo patrząc na tą, na tą dyspozycję Lecha, która czasami jest wysoka, a czasami jest naprawdę niska, jak by upatrywał trener szans przed tym spotkaniem z Lechem? Czy Górnik może jeszcze tą rundę zakończyć na wysokim poziomie i gdzieś zbliżyć się do tych pucharów?
No nie, mnie się wydaje, że Lech nie ma znowu takiej, z, takich wahań formy. Nieprzypadkowo jest liderem i, i naprawdę trzydzieści osiem punktów w pierwszej rundzie to jest, to jest znakomity wynik.
Ja nie muszę drużyny motywować. Drużyna jest rozpędzona, drużyna czuje, że jest w dobrej dyspozycji. I niejednokrotnie żeśmy rozmawiali na ten temat. Jeśli jesteś w dobrej dyspozycji, zrób wszystko, aby zdobyć jak najwięcej punktów, bo wcześniej czy później to się po prostu kończy. Podobnie jest z kryzysem. No, musisz zrobić wszystko, aby go skrócić i, i jak najmniej punktów stracić. W takich sytuacjach naprawdę motywowanie zespołu nie jest, nie jest konieczne, bo oni się cieszą grą, oni, oni mają radość z gry i, i doprowadzić do takiej sytuacji, no to, to też zasługa całego zespołu, całego sztabu i tak dalej.
To ja się tak spytam już trochę bardziej humorystycznie, czy aż trenerowi nie żal, że już ta runda się kończy, jak ta drużyna jest aż tak rozpędzona i można by jeszcze trochę tych punktów pozdobywać?
<laughs> No tak się, tak się mówi, tak samo jak po przerwach na reprezentacji, w zależności od tego, czy wygrywałeś, czy przegrywałeś, to, to ona ci służy albo, albo nie. No nie, nie, nie. My jesteśmy zadowoleni z tego, jaką pracę wykonujemy, bo, bo ten czas, który mieliśmy na to, aby, aby poukładać, że tak powiem kolokwialnie, te, te klocki, to nam się udało, drużyna funkcjonuje, punktujemy, kibice zadowoleni, my również. No jak to się mówi, możemy spokojnie myśleć o świętach.
Rozumiem. Dziękuję pięknie, trenerze.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma więcej pytań.
Daria, co mówisz? No,
Jeszcze Lech, właśnie.
ja wiem, ale, ale myśleć możemy, dlaczego nie? No co? No, nie tylko piłką się żyje, wiesz, skarbie? No.
Dziękuję bardzo. Po krótkiej przerwie zapraszam na drugą część.
Dziękuję, do widzenia.